Kupiliśmy mac and cheese Żabki za 12,99 i porównamy je z wersją przygotowaną w domu. Czy gotowe mac and cheese ma jakiekolwiek szanse z naszym przepisem, a może te wydane 13 zł to dobra inwestycja w szybki i tani posiłek? Mac and cheese jest jednym z ulubionych comfort food na świecie. Spopularyzowało się w Stanach Zjednoczonych, jednak jego korzenie sięgają słonecznej Italii. Pierwsze przepisy na makaron z serem można znaleźć w średniowiecznych włoskich książkach kucharskich, natomiast do Ameryki sprowadził ją Mr. President Thomas Jefferson. Gotowa wersja w pudełku została wprowadzona przez firmę Kraft w 1937 roku i odniosła sukces zwłaszcza podczas wielkiego kryzysu, ponieważ było to danie szybkie, tanie i łatwe do przygotowania.
Zetrzemy 4 rodzaje sera: 200 g goudy, 200 g cheddara, 100 g parmezanu i 100 g sera gruyère. Połowę tego sera zużyjemy do sosu, a drugie pół posypiemy do zapieczenia. Nie zapomnij posolić wody na makaron. Do wrzącej wody wrzuć makaron kolanka. Całą paczkę. W garnku lądują dwie łyżeczki masła. Pamiętajcie o tym, żeby nie rozgotować makaronu. Musi być mocno al dente. Na rozpuszczone masło łyżeczka czosnku granulowanego albo suszonego, łyżeczka ostrej papryki i przez chwilę podsmażamy przyprawy na maśle. Do przypraw dwie czubate łyżeczki mąki i podsmażamy. Do garnka cały kubek śmietanki 30, około 250-300 ml. I dokładnie musimy rozmieszać, żeby nie było grudek. Do garnka dolewamy 250 ml mleka i znowu mieszamy, aż wszystkie grudki się rozpuszczą, po czym dolewamy kolejną szklankę mleka. Wrzącą mleczną mieszankę ściągamy z ognia, ponieważ nie chcemy, żeby ser nam się rozwarstwił. I teraz garściami będziemy wsypywać połowę startego sera. Garść po garści, nie wszystko naraz. I mieszamy. Do sosu jeszcze mała łyżeczka musztardy i odrobinę sosu Worcester. I jeszcze jeden sekretny składnik, czyli serek topiony w plasterkach. 2-3 plasterki lądują w garnku. Makaron al dente ląduje w garnku. I mieszamy. Jeśli na tym etapie stwierdzicie, że jest mało słone, możecie odrobinę dosolić. Ja nie byłabym sobą, jakbym nie dosoliła. Połowę makaronu przekładamy do brytwanki. Bierzemy połowę z reszty sera i przesypujemy pomiędzy dwiema warstwami makaronu. Na to wykładamy pozostały makaron. Wygładzamy i posypujemy resztką sera. Wierzch posypujemy jeszcze cieniutką warstwą bułki tartej dla dodatkowej chrupkości. Jeśli chcecie bardziej viralową wersję, użyjcie zamiast bułki tartej pokruszonych chipsów, np. solonych albo Cheetosów. Gotowe mac and cheese ląduje w piekarniku w temperaturze 200 stopni do momentu, aż będzie złociste i pięknie zarumienione. Kupne mac and cheese odgrzejemy w garnuszku, niestety nie mamy mikrofalówki. Przerzucam zawartość do garnka. Podgrzane w garnku mac and cheese z Żabki przekładamy na talerz. Taka porcja waży 390 gram. Po 15 minutach w piekarniku mac and cheese gotowe. Odczekajcie z 10 minut, zanim zabierzecie się na jedzenie, bo to jest lawa.
Porównanie porcji, tutaj mamy porcję z Żabki, a to nasza, nałożyliśmy tak samo, czyli tu jest około 350 gramów, natomiast tu zobaczcie, cała brytwanka, więc myślę, że spokojnie z tej brytwanki wyszłoby około 6 porcji. Za porcję z Żabki 12,99, natomiast tutaj za całą brytwankę wyszło 40 zł, ale uwaga, mamy dodatek sera gruyère, który nam zawyża tę cenę, zatem bez tego sera wyjdzie około zł za całą brytwankę, z której otrzymujemy 6 porcji. Test smaku, natomiast warto wspomnieć o kolorze. Zobaczcie, jest dużo bardziej żółty, bo mamy tutaj ewidentnie dodany barwnik. Dużo śmietany czuć na pewno. Jak na mac and cheese to jest mało serowy, tutaj głównie czuję makaron i jest trochę odrobinę za mało słony. I teraz nasza wersja. Ta chrupiąca posypka robi robotę. No i tutaj te smaki są wyraziste. Bardzo mocno czuć sera. Myślę, że właśnie przez ten dodatek gruyère, który podbija nam kompozycję smakowe. Do naszego mac and cheese dodaliśmy pieprz cayenne i czosnek i tutaj czuć tę ostrość, a ostrość fajnie się łączy z tłustością sera. Podsumowując, w naszej wersji delikatna chrupkość, lekka ostrość i wyrazisty smak serowy, natomiast w tej wersji żabkowej to głównie smakuje makaronem. Także na szybki głód za 13 zł ok. No ale jeśli chcecie spróbować naprawdę dobry mac and cheese, no to w tym przypadku lepiej zrobić własny, domowy. Wygrywa domowy mac and cheese, także ja kończę swoją porcję i dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Nie Dogodzisz.